W latach dziewięćdziesiątych Mortal Kombat zdecydowanie wyprzedzał wszelkie inne bijatyki. Miał wszystko, czego można było od takiej gry wymagać, w szczególności brutalność. Nic dziwnego, że inne firmy postanowiły wrzucić do swoich produkcji elementy znane z pierwowzoru. W większości przypadków nie wyszło to najlepiej. Cardinal Sin powstał z chęci eksperymentowania ze stworzeniem bijatyk dewelopera Kronos Digital Entertainment. Zaczęło się od gry, w której można było zobaczyć bardzo dużą inspirację uniwersum Gwiezdnych Wojen, potem Kronos stworzył nieco lepszą bijatykę Dark Rift, a potem Cardinal Sin. Uznano, że na rynku jest jeszcze zapotrzebowanie na brutalne bijatyki, a że zostało jeszcze trochę pieniędzy, nie było nic do stracenia. Wydana na PlayStation gra właściwie niczym się nie wyróżniała. Była to typowa bijatyka z kombinacjami ciosów, które mogły zabrać przeciwnikowi niemal cały pasek życia. Fatalities zostały tutaj nazwane po prostu egzekucjami i jak można się domyślić, nie były zbyt efektowne. Kronos już nigdy nie stworzyło bijatyki, zamiast tego zwróciło się w stronę chińskiej mitologii i gatunku action adventure, tworząc Fear Effect. Ultra Vortek kaleczy wzrok nie tylko niską jakością animacji poklatkowej, ale też wszechobecną przesadą i projektem postaci, zarówno tych granych przez aktorów, jak i różne ruchome figurki. Trzeba jednak przyznać, że to jedna z ciekawszych gier, jakie ukazały się na konsolę Atari Jaguar, szczególnie jeśli wziąć pod uwagę, że w Ultra Vorteku istniało Poopality, czyli rodzaj wykończenia, w którym można było przeciwnika zamienić w, cóż, w kupę. Na uwagę zasługuje również postać stereotypowego Jamajczyka z dreadami, który po naciśnięciu odpowiedniej kombinacji przycisków dmuchał w oponenta dymkiem z jointa. Jeżeli kogoś to interesuje, to gra miała fabułę. Archeolodzy odkrywają tablicę, na której wyczytać można informacje o tytułowym Vorteku, tajemniczej relikwii o ogromnej mocy. Potem świat się zmienia, cywilizacja upada i wszyscy ze sobą walczą. Postaci w Bloodstorm są tak źle zaprojektowane, że aż dziwi, na jak wielu polach ta gra okazała się mieć więcej zawartości od Mortal Kombat. Wojownicy mieli znacznie więcej specjalnych ciosów i możliwość uczenia się nowych od poległych oponentów. Takie zmodyfikowane postaci mogły być użyte po ponownym włączeniu gry dzięki systemowi zapisu za pomocą kodów. Ponadto mogła imponować ilość sekretów. Po walce, naciskając odpowiednie przyciski, można było wyświetlić na ekranie tajne wiadomości. Istniała też możliwość odblokowania pokaźnej ilości sekretnych postaci i wielkogłowych wersji tych dostępnych od początku. Wciąż jednak gra pełna była glitchy, wizualnych uproszczeń i nieciekawych, źle zaprojektowanych mechanik, które sprawiają, że granie w Bloodstorm nie było przyjemnością.
Twórcy serii Uncharted, Naughty Dog, mają na swoim koncie bijatykę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, Way of the Warrior. Dziś założyciele firmy zapewne śmieją się z tego, jak tworząc tę produkcję robili zdjęcia swoim znajomym w mieszkaniu głowy Naughty Dog, używając pościeli i części zestawów do przebierania się w księżniczki Disneya, tworząc stroje dla postaci. Studio miało wtedy bardzo mało pieniędzy i właściwie było blisko bankructwa, dlatego musieli stworzyć cokolwiek. No i nie ma co ukrywać, gra była bardzo słaba. Sztywne, brzydkie animacje, zdjęcia postaci z odróżniającym się od siebie oświetleniem, dającym wrażenie wklejenia ich na tło, niedorzecznie wysokie skoki, można by wymieniać. Grę w nieznacznym stopniu ratowała tylko muzyka nieistniejącego już zespołu White Zombie. Biologiczne, latające, automatyczne, wzmocnione, pancerne, zabójcze syntoidy. Tak można rozwinąć akronim w tytule gry Biofreaks. Choć animacje przed i po walce mogą się wydawać całkiem niezłe, podczas walki jest już znacznie gorzej, głównie przez sterowanie i bezpłciowe postaci. Trzeba jednak przyznać, że gra miała ciekawą mechanikę pozwalającą pozbawić przeciwnika kończyn. W takiej uszkodzonej postaci wciąż można było walkę wygrać. Survival Arts to mieszanka Mortal Kombat, Street Fightera i dużej dawki koszmarów o słabych bijatykach. Postaci zajmowały dużą część ekranu, przez co były za bardzo zbliżone do siebie, animacja była nierówna, a wachlarz podstawowych ciosów ograniczał się do dwóch. Były też oczywiście ciosy kończące, czyli kalki Fatalities, które polegały na tym, że po pokonaniu przeciwnika należało zrobić cios specjalny, który jakimś cudem rozczłonkowywał oponenta, pozwalając podziwiać jego latające i obracające się w powietrzu kończyny. Jakby tego było mało, sztuczna inteligencja powodowała, że grę chciało się przejechać czołgiem i wrzucić do wulkanu. Przez całą walkę potrafiła bowiem używać tego samego ataku specjalnego, który nie pozwalał się nawet ruszyć. Po pokonaniu ostatniego bossa padał on na kolana i wypluwał z siebie czarno-białe głowy wpływowych historycznych postaci, których złą moc posiadł.
Superior strength and a really good cheat sheet with all the death moves.
W latach dziewięćdziesiątych na pewno trudno było klonowi Mortal Kombat zwrócić na siebie uwagę i pewnie dlatego twórcy Kasumi Ninja zdecydowali się na kilka niekonwencjonalnych pomysłów. Jednym z nich było to, że postać, którą chce się kierować, wybierało się z perspektywy pierwszej osoby. Należało w pomieszczeniu stworzonym w środowisku trzy D podejść do posągu odpowiedniej postaci. Drugim pomysłem był dyskusyjnie humorystyczny design postaci. Był tam przykładowo lekko otyły stereotypowy Indianin, czy Szkot, który strzelał kulami ognia spod swojego kitla. Ostatnim ciekawym elementem był pasek życia w formie brudzącego się krwią miecza. Z innowacji to tyle, choć trzeba przyznać, że Kasumi Ninja wygląda znacznie lepiej niż większość tytułów na tej liście.
Get up and fight!
Gra Tattoo Assassins rzekomo miała mieć ponad dwa tysiące fatalities. Produkcja dumnie informowała o tym po przedstawieniu zawiłości fabuły. Wątpimy, by komukolwiek jednak chciało się grać w to tak długo, by je wszystkie zobaczyć. Poza tym większość tych wykończeń jest bardzo prosta i nieefektowna. Trudno bowiem nazwać takim zamienienie przeciwnika w sto różnych nieruchomych przedmiotów. I choć zdarzały się też fatalities zrobione z pomysłem, to były one tak niedorzeczne, że psuły całe wrażenie. Choć może komuś spodobałaby się zamiana oponenta w biegającego hot doga albo hamburgera czy wiewiórkę. Takie zamiany wytłumaczone były faktem, że wojownicy posiadali na skórze specjalny tusz, który pozwalał im zmieniać innych w co chcieli. O ile taki rodzaj wykończenia da się przeboleć, to trudno zrozumieć podpalanie przeciwnika ogniem wydobywającym się z tyłka. Co ciekawe, gra tak naprawdę nigdy nie została oficjalnie wydana. Niemal ukończona wersja produkcji została jedynie wrzucona do internetu, bo twórcy bali się, co na ich tytuł powiedzą gracze.
You killed me once, but now I am more powerful than you can ever imagine!
Studio Tribeca Interactive, które zostało wsparte przez Roberta De Niro, tak, tego De Niro, stworzyło jeden z najgorszych klonów Mortal Kombat. Miałkie postacie, wszechobecna nuda, a nade wszystko okropnie nagrane mówione kwestie. Shadow War of Succession miał to wszystko. Z wszystkich tytułów na tej liście była to jednak produkcja, w której ciosy wyprowadzane były najszybciej, albo przynajmniej sprawiały takie wrażenie. Ale co z tego, skoro wystarczyło nieustannie używać ataku dystansowego, by zablokować przeciwnika i łatwo z nim wygrać. Oczywistym jest, że żadnemu z powyższych tytułów nie udało się chociażby w połowie dorównać sukcesowi serii Mortal Kombat. W większości przypadków twórcy wykorzystywali fakt popularności tej serii i powielali jej schematy, chociaż zdarzały się i innowacyjne mechaniki. Graliście w któryś z powyższych tytułów? A może chcielibyście zagrać? Czekamy na komentarze.